Wszystkich Państwa serdecznie w kolejnym odcinku serii Polskie Windy Ekstra. W dzisiejszym odcinku zabieram Was do Poznania. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od zrębu osiedlowego w bloku mieszkanym na osiedlu Bolesława Chrobrego osiemnaście, klatka D.
Osiedle Chrobrego osiemnaście Poznań w klatce D. Mam tutaj kolejną osiedlówkę zmodernizowaną przez Słajд. Ósme, dziewiąte i dziesiąte. Mam dziesiąte piętro.
Teraz przejdziemy się dwoma zrębami osiedlowymi w bloku mieszkalnym na osiedlu Bolesława Chrobrego dwadzieścia sześć.
Jest chyba jeden przecież tylko, tak?
No.
O, teraz ta druga jedzie.
Jesteśmy w bloku osiedlu Chrobrego dwadzieścia sześć Poznań. Mam tutaj dwie osiedlówki po modernizacji przez Słajд. Z przedziałem meblowym tam pierwsza. Ale trzęsie. Jedenaste, dwunaste, trzynaste, czternaste i piętnaste. To sobie pojechała, a teraz drugi. Tak jak widać na osiedle Bolesława Chrobrego, tam mamy blok na osiedlu Bolesława Chrobrego dwadzieścia pięć, a tam dwadzieścia siedem. Teraz sobie czekamy na drugiego osiedlówkę. Na przykład Słajda. No, czekamy. Jest, przyjechała.
Jedziemy teraz drugą windą w tym samym bloku. Jak widać, też mamy modernizację przez Suite. Tam jest teraz bez przedziału meblowego, ale zrębik jest. Czwarte, trzecie, drugie, pierwsze i parter. Parter.
Teraz przejdziemy się dwoma zrębami osiedlowymi w bloku mieszkanym na osiedlu Bolesława Chrobrego dziewiętnaście w klatka A.
Jesteśmy w bloku osiedla Chrobrego dziewiętnaście. Dzisiaj przejdziemy się windami z bloku. Zacznijmy od klatki A. I mam tutaj dwie osiedlówki zmodernizowane przez Suite. Tak przejdziemy osiedlówką. Jest po modernizacji przez Suite. I rok budowy tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty. Lustro. Trochę pomachanki. Zrębik to jest. I zaraz przejdziemy się drugim zrębem, który on się znajduje obok. Mam dziesiąte, no jest znaczy jedenaste. To jest już powiem na parter. Se pojechał. I teraz przyjąłem drugi. Tak widoczki na osiedle Bolesława Śmiałego. A my teraz czekamy na drugą windę. Więc przyjedzie. Jedzie już osiedlówka. Teraz przerwałem nagrania, aż ona przyjedzie. Przyjechała.
Jedziemy na parter. Także jedziemy kolejną osiedlówką. Jak widać, również jest po modernizacji przez White. No super, że tutaj też są osiedlówki. W każdej klatce są osiedlówki. Za chwilę przejdziemy do następnej klatki, to zobaczymy, czy... Zaraz zobaczycie. Zobaczymy zaraz kolejne windy. Trzecie, drugie, pierwsze i parter. Mam parter. A na koniec dzisiejszego odcinka przejdziemy się dwoma zrębami w bloku mieszkalnym na osiedlu Bolesława Chrobrego jedenaście w klatce B. Jesteśmy na osiedlu jedenaście Poznań. Dzisiaj przejdziemy windami bloku. Klatka B, mam tutaj osiedlówki po modernizacji przez White. I żołnierze tam. Przyciski. Widać. I na windę się przejdziemy, bo znowu na parterze. Jedziemy na jedenastą. Także jedziemy osiedlówką. Jak widać, jest ona po przez White. Z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pochodzi ten zręb. A nie, to ona pochodzi z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego. Tak pokazuję. Zręb zmodernizowany przez White. Dziesiąte, jedenaste. Mam jedenaste. Jeśli chcę na parter, tam mam przejście do następnej klatki. Co pojechał. Tutaj widoczki na osiedle Chrobrego. Tam mamy wiersz Wiatkowski, a teraz przejdziemy się drugim zrębem. Jedzie. Teraz tym samym się przyjechaliśmy. Przy wysiadamy do windy, sprawdźcie jaka winda. Tu mamy przejście do kolejnej klatki i tutaj zaraz do klat-, kolejnej klatki idziemy.
Jedzie. I słuchajcie, osiedlówka. Jest, przyjechała. Jedziemy na pierwsze. Mamy kolejną osiedlówkę. Nic się nie zmieniło, ten zręb nie został wymieniony. Też rok budowy teren z tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. Ładna kabina. I ten zręb możecie już zobaczyć na moim kanale. Pierwsze i parter. Pierwsze, ale my siadamy tu.
I to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Wielkie dzięki za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Zostawcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. A tymczasem zapraszam Was na kolejny film na moim kanale. Cześć!